Dzień dobry albo dobry wieczór. Dzisiaj będzie podcast o adopcji zwierząt. Zacznę od tego, że mam dwa koty. Pierwszy jest to Nadinka. Jest to mm, określana przez niektóre osoby szaraczka. E, ma moim skromnym zdaniem przepiękne umaszczenie, takie rudawe pod brzuszkiem, a na ogół to ma takie pręgi i szarawe łapki oraz ma przepiękne złotawe oczka. Wikipedia mówi na ten temat, że jest to, mm, że jest to kotek europejski krótkowłosy. Natomiast no, potocznie no, jest to dachowiec. No i Nadinkę mam z O L X-a, z fundacji. E, tam ją znalazłam z moim chłopakiem. No i jest z nami cztery lata. Nie mieliśmy żadnych problemów, żeby ją przygarnąć. Nasze ówczesne mieszkanie miało wtedy odpowiednie, spełniało odpowiednie warunki. Nie mieliśmy wtedy tam balkonu, więc nie musieliśmy zakładać żadnej siatki. Okna mieliśmy skośne i nie musieliśmy też tam za bardzo w nie ingerować. Także, także to dużo nam ułatwiło. Natomiast Szczypiorka, bo tak ma na imię drugi kotek, to już mieliśmy w innym mieszkaniu i tutaj w tym mieszkaniu jest balkon. No i mój tata go osiatkował. Tak samo mamy moskitiery w oknach. No po prostu ze względu na bezpieczeństwo, żeby kotek nie poleciał <laughs> do jakiegoś ptaszka i nie zrobił sobie krzywdy. No i oczywiście wiadomo, no nie otwieram za często okien. Zawsze jak wychodzę, to mam nawyk, że sprawdzam po pięć razy, czy ja te okna zamknęłam, czy nie. E, tak. Mówię o tym, ponieważ to jest częsty wymóg fundacji, e, żeby adoptować kotka.
Natomiast z tym szczypiorkiem to nie było tak łatwo, bo, mm, bo po prostu my tego szczypiorka to dopiero e, mamy od pół roku, a tak naprawdę rok po Nadince chcieliśmy już mieć drugiego kotka, tylko się wahaliśmy. No i też mieliśmy takie doświadczenie, że e, jak dzwoniliśmy do tam danej fundacji, no też właśnie na jakimś tam O L X-ie czy na jakiejś tam y, stronie podanej na Facebooku, to mm, pierwsza kotka, którą chcieliśmy wziąć, była w Toruniu w fundacji. No i już tam y, pisaliśmy w sprawie kotki, byliśmy umówieni. E, no ale ta pani powiedziała nam przez telefon, że e, no dobrze, no to my możemy przyjechać samochodem z transporterem tam na pewne działki i sobie kotka złapać. No i my na to, że no dobra, no okej. Ale e, ta pani dała nam jeszcze numer do drugiej pani, która tę kotkę dokarmiała. I ta pani była staruszką, tam doglądała tej kotki. Chyba z pół godziny rozmawiała z moim chłopakiem. No i stwierdziliśmy, że kurczę, słaba sprawa, bo widać, że jest bardzo zżyta z tą kotką. I no nie mieliśmy serca po prostu zabierać tej kotki tej pani, że po prostu ona ma, ona ma dobrze z tą panią i, i niech ta kotka po prostu sobie tam będzie. E, więc znaleźliśmy kolejną fundację. E, była to jakaś tam fundacja w Bydgoszczy. Też nam się jedna kotka spodobała. No i napisaliśmy tam do jakiejś właśnie pani od tej kotki. No i ona do nas e, przez telefon, bo tam się y, wymieniliśmy numerami, y, że no ta kotka jest y, bardzo dzika, ciężko jej nawet obciąć paznokcie, znaczy pazurki. Em, bardzo jest trudna w kontakcie y, i że tak no, nie do końca poleca. I miała takie nastawienie jakby z góry, że no tak, nie dam wam jej i koniec, nie? Nawet, y, nawet nie proponowała spotkania, co było też dosyć dziwne.
E, także my się zdziwiliśmy, że kurczę, ktoś daje ogłoszenie, że kotek szuka domu. E, przychodzi co do czego, ktoś jest zainteresowany, no to kurczę, nie ma szans zupełnie. Więc stwierdziliśmy, że no dobra, no to Nadinka będzie sama, no i odpuściliśmy te parę lat, jak widać. Ale już tam z tym szczypiorkiem się udało. Po prostu to była decyzja spontaniczna. Akurat wyszło tak, że poszliśmy do weterynarza. Podali nam namiar do, do pewnej pani, co miała y, kotki na domku tymczasowym. Tam było z pięć sześć kotów. No i tam był właśnie szczypiorek. No i podobno on był taki, y, jakby, jakby to powiedzieć, nie że najgorszy z grupy, ale że był taki właśnie wyautowany. E, także on również jak Nadinka nie miał łatwo, też był właśnie kotkiem jakimś tam po przejściach, że był z, dział, z działek, e, bo go znaleźli z jakimś drugim kotkiem. E, to był też kocurek i go nazwali e, e, Koper, no a szczypiorka no szczypior, tak? No i po prostu mm, też z racji zielonych oczu. Szczypiorek jest takim typowym pingwinkiem, e, czyli ma czarne uszka, troszkę ma mm, nosek taki, no to przy nosku ma takie mm, czarne, e, tak samo mm, ma takie jakby cztery łatki e, na grzbiecie czarne i końcówkę ogona ma białą, a ogon ma czarny. I to wygląda kom- komicznie, bo jakby go ktoś taką farbą e, pomazał, albo on sobie zamoczył w jakiejś białej farbie, nie? No i ma takie urocze białe łapki i też jest przekochanym kotkiem. Także takie to są moje osobiste doświadczenia z, z fundacjami, z adopcją kota. Um, Natomiast moja ciocia ma dwie kotki ze schroniska i są to siostry. E, przygarnęła je, jak były odstawione od matki. E, chociaż też tak nie do końca wiadomo, no bo to kotki ze schroniska. I mm, sprawa wyglądała y, taka nieprzyjemna w ten sposób, że e, jedna kotka, kiedy ciocia brała te, te, te pysie, to mm, miała coś tam przy uszku.
Że tak jakby taką łysiejącą sierść. No i ciocia tam pytała w schronisku tego miejscowego weterynarza, czy to jest w porządku, co tu się dzieje. I ten, ten weterynarz tak popatrzył i powiedział podobno, że o, no to tam okej, może tak być, nic tam się nie dzieje. No i y, kiedyś tam mm, ciocię y, drapnęła ta kotka. No i cioci wystąpiły takie wielkie place na ciele i okazało się, że był to łupież zwierzęcy, a koteczki też musiały być poddane leczeniu. Dała je ciocia do weterynarza, tak, tak wiadomo, innego niż w schronisku. No i ciocia była bardzo zła na to schronisko, bo kurczę, no skopali sprawę, bo mógł ten weterynarz powiedzieć, że no nie wiem, nie jest pewien, że nie wie, coś takiego, tak? A tutaj no dostajesz tego kotka, tu nawet właśnie dwa i słaba sprawa, bo jesteś chory od niego. I potem ludzie mają nie najlepsze zdanie o kotach. Jest mi bardzo przykro z tego powodu, bo koty nie są wcale gorsze od jakichś innych zwierząt. Yy, tylko no po prostu są bardziej samodzielne niż pieski i dlatego jest ich niestety dużo, takich bezdomnych. Yy, tak. A kolejna taka nieprzyjemna sprawa yy, dotyczy mojej przyjaciółki, która zapragnęła sobie pieska, ponieważ rozstała się z chłopakiem i uznała, że chce mieć takiego przyjaciela po prostu. No i przyjaciółka chciała wziąć ze schroniska, bo ona na ogół jest przeciwna jakimś tam um, jakimś um, zwierzętom z rodowodem i tak dalej. Um, no i po prostu stwierdziła, że pójdzie do schroniska, ugadała się tam, powyprowadzała e, tam parę razy jakiegoś tam pieska, co jej się spodobał, co, co tak na nią zwrócił uwagę i ona na niego. E, no, ale okazało się, że e, jakieś małżeństwo ją wygryzło. No i nie wiadomo, czy, czy to była jakaś próba przekupstwa, czy to jacyś znajomi. Nie, nie, nie mam pojęcia, ona też nie. E, w każdym razie, no po prostu No moja przyjaciółka się zbulwersowała i stwierdziła, że ona po prostu nie może wziąć z tego schroniska niestety, a bardzo chce mieć tego pieska, więc się wkurzyła i pojechała ileś set kilometrów po pieska i po prostu kupiła. Nie, nie ma pieska żadnego tam z rodowodem, po prostu jakiś tam, tam z wioski i tak dalej, ale, ale kurczę, no, no słaba sytuacja wyszła. Bardzo słaba i naszła mnie wtedy też rozkmina, że kurczę, jak to jest? Um, tyle osób chciałoby jakieś zwierzątko, a czasami po prostu się nie udaje. I ja rozumiem, bo to też nie o to chodzi, żebyś od tak dostał zwierzęcie, bo wiadomo, wiele osób niestety robi im krzywdę. Czy nawet, nie wiem, bierze chomika, czy jakieś tam inne zwierzę jako tam pożywka dla węży, czy, czy w innym stylu, czy po prostu, no nie wiem, no ktoś jest takim zwyrolem i, i robi okrucieństwa, co mi się w głowie po prostu nie mieści, ale tak jest. Ale kurczę, no, no to jest no nie do wiary, że yy, no nie wiem, no mogliby jakąś po prostu, nie wiem, mieć komisję, że tam odwiedzą cię, czy się dobrze opiekujesz tym zwierzęciem, czy, czy coś takiego, tak. No to by było też lepiej tak z tymi zwierzątkami. No i y, ile osób chce mieć zwierzątko, chciałoby wziąć ze schroniska czy z jakiejś fundacji, a nie weźmie, bo albo te procedury są zbyt skomplikowane, albo to jest dużo zachodu, albo jeszcze nie wiem co. Więc no, ten hejt na jakieś takie osoby, co sobie kupiły zwierzę, jest po prostu nie na miejscu, bo często ta sprawa ma drugie dno. I no tak po prostu uważam. Myślę, że niektórzy mogą uważać tutaj podobnie. Także pamiętajcie, kochajmy wszystkie zwierzątka, nie krzywdźmy. Jeżeli ktoś nie lubi tych kotów czy psów, to niech nawet na nie nie patrzy, po prostu byle nie krzywdzić. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam. Pa!